Szymon, minęło parę dni, a spotykamy się w zupełnie innych nastrojach niż po tym meczu pucharowym.
Tak, na pewno ten mecz pucharowy był bardzo ciężki do przełknięcia, ta porażka 5-2 we wtorek. Myślę, że wyciągnęliśmy z tego wnioski, że zagraliśmy zupełnie inaczej, że nasza determinacja i to, że chcieliśmy wygrać dzisiaj, zaprocentowało i mamy 3 punkty, także fajnie po tym pucharze się odkuć tutaj na tym samym rywalu i myślę, że jak będziemy tam grali dalej w lidze, to będzie bardzo dobrze.
No właśnie to, co wspomniałeś, że zagraliście zupełnie inaczej i już pierwsze minuty pierwszej połowy pokazały, że ten mecz będzie wyglądał zupełnie inaczej. Mieliście bardzo dużo sytuacji. Piłka nie chciała wpaść, ale ten worek rozwiązał się z bramkami już w drugiej połowie. I tutaj dla ciebie też ważna ta druga połowa, bo pierwsze gole dla Puszczy i od razu dwie bramki.
Tak, fajnie, że się udało dzisiaj trafić dwie bramki. Myślę, że to na pewno zaprocentuje, nabiorę pewności siebie, ale dzisiaj było ważne to, żeby wygrać mecz, żeby drużyna dobrze, dobrze wyglądała i to się udało, także teraz myślę, że będzie dużo łatwiej nam zdobywać punkty i głowa całkiem inaczej będzie pracowała niż po tym meczu wtorkowym, bo jak wiadomo, no było bardzo ciężko się z tego podnieść. Podnieśliśmy się, myślę, najlepiej jak mogliśmy, także bardzo, bardzo się cieszymy i za tydzień jedziemy do Kielc, myślę, walczyć o 3 punkty.